Tu mamy prywatną taksi, które nas teraz zawiezie na górę. To jesteśmy po śniadaniu, zbiornik na wodę uzupełniliśmy i ruszamy dalej, tym razem do zamku. Jak ci się jeździ po Kornwalii?
Fajnie, ale fajne zakręty są.
<laughs> No.
Jedzie coś?
Nie, nic nie jedzie. Teraz dopiero jedzie. Z zakrętu wyszło. <laughs> Zatrzymali się. Zobaczcie, jakie widoki w dole. Fajna mieścina, taka malutka. Mnóstwo takich starych budynków z cegły. I na dole też olbrzymi parking, bo tutaj chyba też jest jakiś zamek w okolicy, ale nie zostajemy. Jedziemy dalej. Uliczki też takie dość wąskie, no nie? A my jedziemy do Tintagel. Chyba dobrze to wypowiadam. <laughs> To dojechaliśmy na miejsce, znaleźliśmy sobie taki parking Pay and Display. A wokół jest tutaj kilka takich parkingów. Jeden dzień kosztuje 3 funty i jest możliwość zostania na noc. I ta nocka kosztuje 3,50. Ale oczywiście bez prądu, bez niczego, tylko po prostu możliwość stania na parkingu. I to jest blisko zaraz zamku. Bardzo fajne miasteczko. Tutaj można zmienić, jak ktoś nie ma gotówki, może zapłacić aplikacją, albo jak ktoś ma grubą kasę, może sobie rozmienić na drobne. To jakaś piekarnia. Do zamku prowadzi taka stroma droga, którą może nas ktoś podwieźć. Była możliwość wynajęcia Range Rovera, który za funta bodajże 50 może podwieźć pod sam zamek. Tutaj polankę, można sobie usiąść, coś zjeść. Właśnie przed chwilą z panią rozmawiałam i powiedziała mi, że żeby dostać się do zamku po lewej stronie, na górę trzeba sobie zamówić konkretną godzinę przez internet. Nie sprzedają tutaj biletów na miejscu. Natomiast na dół można zejść tam do morza za darmo. <laughs> To właśnie nas mijały te Land Rovery, które dowożą ludzi tutaj na dół albo zabierają ich stąd na górę. Także bardzo fajna sprawa. Muszę jeszcze wspomnieć, że nie ma tutaj w ogóle zasięgu, nie można się dodzwonić, ani nie ma internetu. Ale podobno tutaj przy tych sklepikach jest Wi-Fi, z którego można skorzystać i zamówić sobie bilety do zamku. Tutaj można kupić sobie coś do jedzenia, do picia, posiedzieć, odpocząć. Świetnie tutaj jest. Dużo ludzi, pomimo że to czwartek. Środek tygodnia by się wydawało, a dość sporo ludzi jest. Ale dobrze, że pogoda jest fajna i nie wieje dzisiaj mocno, także można sobie spokojnie pochodzić. I można powiedzieć, że to wyglądają jak takie balkony widokowe, pomimo że to wszystko jest w skałach. Jak już wcześniej powiedziałam, trzeba wejść na stronę, się zalogować i kupić sobie bilet. Właśnie to też robię. Usiadłam tu z boku przy tych budynkach i złapałam sieć bezprzewodową, bo tak to nie ma też żadnego zasięgu. Wspinamy się trochę po klifach. Chciałam zapłacić i wejść, obejrzeć ruiny tego zamku. Tam również znajduje się statuetka króla Artura. Natomiast aplikacja nie chce mi przyjąć karty, ponieważ według aplikacji moja karta, mój adres karty jest różny z adresem, który podaję zamieszkania, co jest absolutną bzdurą, ponieważ mieszkam tam, gdzie mieszkam i karta też jest właśnie wyrobiona pod ten adres, więc no nie mogę tego przeskoczyć, ja nie mogę zapłacić przy wejściu, więc zostaje mi chodzenie po klifach i chyba nie pokażę wam, jak wygląda tak naprawdę, jak wyglądają te ruiny od środka i jak wygląda ta statuetka. No niestety, myślałam, że wejdę. <laughs> Thank you.
The thing that's bothering me.
Wow, jaka woda turkusowa.
And I know you know all the things around us. I see how to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you to my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you to my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you to my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you to my fantasy.
Oh my gosh, it's amazing. Look at this view. Zobaczcie na ten widok. Hej, hej, udało się! Mam booking references, więc o 15 idę i oglądam zamek z wami.
Don't even know why we're still on the opposite side. Maybe we cross the line. Oh, you
Co nam pani powiedziała, to to, żeby po wejściu przez ten łuk upewnić się, że obejrzymy wszystko po tej części, ponieważ to jest tylko one way system, czyli wchodzi się jedną stroną, wychodzi drugą. Nie będzie można wrócić w to samo miejsce, więc trzeba tutaj najpierw poobchodzić wszystko, a dopiero potem się kierować w dalsze miejsca. To jest tabliczka upamiętniająca osoby, które tak naprawdę ufundowały ten most.
Fantasy, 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 fantasy. Take my hand and follow me. I'll let you to my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you to my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you to my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you to my fantasy.
Tak jak mówiłam, tutaj jest ten one-way system i schodzimy w miejsce, w którym bukowałam sobie właśnie bilet, żeby tu wejść. I droga prosto będzie prowadziła właśnie w to miejsce do plaży, a chyba w prawo do góry już do wyjścia i chyba właśnie tam pójdę. Plaża z innego ujęcia znowu, moje ulubione miejsce, <laughs> plaża. Chociaż cała ta Coast Path jest naprawdę świetna. Jest tyle miejsc widokowych, że aż telefon mi się wyładował. <laughs> Wychodzimy. Thank you. Jeszcze zobaczę sobie tylko cenę biletu. To wracamy do samochodu. Piotrek pewnie przygotował mi już obiadek. Kilka godzin spędzonych na dworze na zwiedzaniu. To będzie aż miło sobie coś zjeść. Sobie kupić trunki.
Looking at my back and you stay the same. I try to figure out why you can't tell us stay. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me.
I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you in my
No to wjechaliśmy na górę. Ta przyjemność razem z psem kosztowała mnie tylko 2 funty. Warto, bo droga tak naprawdę do góry pół godziny, a samochodem 5 minut. Także super. Kolejna atrakcja. Przejechałam się Range Roverem. <laughs> Pójdziemy sobie kupić jakieś Cornish pasties. Hiya. Hiya. Oh. Can I have a cheese and onion pasty, please?
Certainly.
You know, the traditional, what is inside?
Steak, potato, swede, onion, salt and pepper.
Oh, can I have one of those as well, please? To kupiłam sobie typowe Cornish pasties. I teraz zaraz pójdę do samochodu, coś przekąsimy. Bardzo małe, fajne miasteczko. Wracamy do auta. Come on! Spróbujemy sobie. Wziąłem sobie magnes. Znaczy nam magnes na naszą tablicę, ale takiego właśnie tego rycerza, nie?
Mhm.
Króla Artura.
Fajne, no. A ja król Artur?
Fajny. Ale wiesz co, trzeba naprawdę się wstrzelić, żeby tak.
Czyli poderwał mi ciebie.
<laughs> Trzeba się wstrzelić, żeby nie było dużo ludzi. Wiesz, było mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Chwilę poczekałam i zaraz podeszłam i mi taka dziewczyna zrobiła też zdjęcia, bo ja zawsze mam tylko same selfies, no nie? A ten, zrobili mi zdjęcie z Sofii, więc mamy takie zdjęcie razem z Arturem. Spróbujemy sobie tego cydru. To za tą wyprawę do Kornwalii.
Oby było takich więcej.
Dobra, a podchodzi mi trochę pod szampana, powiem Ci szczerze, bo jest chyba taki przygazowany. To jest 7:20, przespaliśmy się na tym parkingu. Kosztowało nas 3,50. Za nami są kolejne dwa parkingi, które umożliwiają taką przespanie się przez nockę. Kosztują one 5 funtów. A my teraz ruszamy na plażę, na której można stać samochodem. Zobaczymy, jak tam będzie. Jak nie będzie nic wartego oglądania, to ruszamy dalej. A jak nam się spodoba, to zostaniemy troszkę dłużej. Także miłego dnia wszystkim. Pa. Tylko ptaszki ćwierkają. Jedynie kto się pojawił, to surferzy, którzy właśnie rzucili się na falę.